Pytanie na śniadanie.
A my jesteśmy z Bartkiem, to jest jego motocykl, bo to jest nie tylko kucharz, ale i motocyklista, który po całym świecie podróżuje i przywozi do nas takie wspaniałe właśnie dania. Dzisiaj robimy i kuchnię szwedzką, i kuchnię, przypomnij jeszcze jaką?
Holenderską i bałkańską.
Okej.
Tak, Bałkany dlatego, że Bałkany pachną mięsem pieczonym, grillowanym, warzywami, owocami, ziołami, przyprawami, no po prostu pysznym jedzeniem, czyli tym, co chyba wszyscy kochamy na wakacjach.
Dokładnie.
A przecież nic nie stoi na przeszkodzie, żeby po wakacjach, chociaż one dla większości z nas się skończyły.
Ty najpierw pokochałeś motocykl, czy właśnie kuchnię?
Chyba zaczęło się od kuchni, bo tak naprawdę miłość, ciekawość kuchni obudziła we mnie moja babcia, która pozwoliła mi się brudzić w kuchni, uczyć się, jak się robi kopytka i zaszczepiła we mnie tak naprawdę chęć do poznawania tajników gotowania.
Mhm.
No, tak, oczywiście.
Ja też się pobrudzę, prawda? Przygotowałeś mi coś, żebym pomógł.
Bardzo cię proszę o pomoc. Tu jest tarka.
Powiedzmy tylko Państwu, co ja będę robił i dlaczego.
Z grubymi oczkami trzemy ogórki, które zostały umyte i obrane.
Mhm. Mhm.
I te ogórki posłużą nam do zrobienia tradycyjnego sosu tzatziki. Dodamy go do czewapi. Czewapi to jedna chyba z najbardziej popularnych... Tak, dokładnie, dokładnie.
Bałkańskich, prawda? Mhm.
To typowa bałkańska kuchnia.
Potraw.
Także bardzo cię proszę o potarcie tych ogórków na grubej tarce. Później ja te ogórki odcisnę trochę z wody, bo one nie mogą mieć za dużo wody.
Mhm.
Wymieszam je z bałkańskim jogurtem, który jest zdecydowanie bardziej gęsty niż jogurt naturalny.
Mhm.
Lekko przyprawię też czosnkiem, bo czosnek jest obowiązkowym dodatkiem do tego sosu i będzie tutaj...
Chyba do wszystkich dań bałkańskich.
Tak, oczywiście. Ten czosnek dzisiaj pojawi się chyba wszędzie tak naprawdę.
Mhm.
No może oprócz śledzia. I jeszcze co tutaj mamy? Tak, no jest cukinia, którą w tej chwili już leciutko skropiłem oliwą. Ona za chwilkę znajdzie się na patelni i lekko ją obsmażę. Ona nabierze wtedy miękkości, też trochę kruchości, trochę zmieni się jej smak i wykorzystam ją do zrobienia takich warzywno-serowych szaszłyczków, które też będą podane razem z czewapi.
Mhm.
Tutaj zobaczcie, mamy filet z dorsza. Ten filet z dorsza za chwilę też pokroję w kawałki i będę go marynował. On będzie zamarynowany w mieszaninie oliwy z sokiem z cytryny i z pieprzem. Później go obsmażę. Tutaj bardzo proszę spójrzcie, tutaj są te pomidory, które wcześniej były sparzone. W tej chwili one już duszą się tak naprawdę. Jak widać, jest bardzo mało pestek. Ważne jest, żeby się ich pozbyć z pomidora.
Bartek, myślę, że wystarczy, co?
Tak, w zupełności.
Mhm.
Super, bardzo dziękuję. O to chodziło.
Mhm. Jest jakaś jeszcze trasa, którą chciałbyś w życiu pokonać na motocyklu?
Oj, tak, tak. Tych tras jest mnóstwo tak naprawdę. Myślę, że pierwsza taka, która mi przychodzi do głowy, chyba nie będę bardzo oryginalny, bo to jest myśl wielu zmotoryzowanych turystów, to jest słynna Route 66 w Stanach, czyli z Chicago do Santa Monica przez 8 stanów, parę tysięcy mil do przejechania.
Mhm. Piękne krajobrazy, długa trasa, wymagająca, ale jeżeli miałbyś stamtąd przywieźć jakąś potrawę, to zakładam, że to będzie hamburger.
Mam nadzieję... Tak.
Jakiś fast food.
To niekoniecznie.
<laughs>
Tych hamburgerów oczywiście jest mnóstwo odmian, tak naprawdę co każdemu przyjdzie do głowy, to może być włożone do tego hamburgera.
Mhm.
Ale to jest jeszcze Ameryka Południowa i rajd Dakar, który tam w tej chwili się odbywa i trasą tego właśnie rajdu chciałbym pojechać.
Będzie się odbywał, tak, w styczniu w Peru, w tym roku w Peru.
Tak, dokładnie.
Mhm.
Chciałbym też odwiedzić te kraje, zobaczyć, co tam się jest, skosztować tamtej kuchni, przywieźć jakieś przepisy oczywiście, ale nie tylko przepisy.
A dzielą się z tobą kucharze tak chętnie? Tak?
Tak, tak, tak. I zachęcam do tego, żeby właśnie odważnie podchodzić do kuchni.
Żeby pytać po prostu, prawda?
Oczywiście, jeżeli coś nam smakuje, zapytać, poprosić o przepis.
Najpierw tylko trzeba powiedzieć, że było pyszne, a potem, a jak to się robi, prawda?
Tak, zdecydowanie. <laughs> Absolutnie.
Dobrze, Bartek, wracamy tutaj potem do ciebie.